Franciszek w rozmowie z biskupami uciął plotki. Nawet o tym nie myślę, czy papież zrezygnuje? Franciszek odpowiedział. Papież Franciszek ma 85 lat i problemy ze zdrowiem. Z tego, i nie tylko, powodu coraz częściej pojawiają się spekulacje o rezygnacji papieża z urzędu. Franciszek miał jednak jednoznacznie te pogłoski uciąć. Jego wypowiedzi przytaczają brazylijscy biskupi. Hierarchowie z Brazylii gościli u Franciszka w ramach wizyty ad limina Apostolorum. Kilku biskupów, w rozmowach z mediami po wizycie w Watykanie, jednogłośnie przekazało, że papież odrzuca spekulacje na temat swojej rychłej rezygnacji z urzędu, podaje Katolicka Agencja Informacyjna. Jak czytamy, arcybiskup Porto Velho, Roque Paloschi przytaczał słowa papieża, zapytanego o stan zdrowia, który miał powiedzieć, że mimo pewnych zdrowotnych problemów rezygnacja nie przychodzi mu na myśl. Chcę wypełniać moją misję tak długo, jak Bóg na to pozwoli, cytował papieża arcybiskup. Także Lucio Nicoletto, administrator apostolski diecezji Roraima, potwierdził wyrażenie, że Franciszek w żadnym wypadku nie myśli o przejściu na emeryturę, podaje KAI. Papież Franciszek i problemy ze zdrowiem. Papież Franciszek ma 85 lat, na czele Kościoła katolickiego stoi od 2013 roku. W ostatnim czasie zmaga się z problemami zdrowotnymi, m.in. z bólami kolana. Z tego powodu przez jakiś czas podczas publicznych wystąpień pojawiał się na wózku inwalidzkim.